Po raz kolejny dopiero na dzień przed meczem zapadła decyzja, co dalej z rozgrywkami czwartej Ligi Wielkopolskiej PROEKO. Ostatecznie uznano, że czwartoligowców można nazwać zawodowcami i kolejne wprowadzone obostrzenia ich nie dotyczą. Na trzeci mecz w rundzie wiosennej Victoria Ostrzeszów w sobotę 27 marca udała się do Kórnika. Mecz od początku był wyrównanym bojem w środku boiska, a obie drużyny dążyły do osiągnięcia przewagi. Przez pierwsze 20 minut jedynym zagrożeniem były dośrodkowania gospodarzy, które jednak pewnie wyłapywał Damian Grądowy. W 29 minucie Miłosz Nowicki stanął przed największą szansą na otwarcie wyniku spotkania, lecz w sytuacji sam na sam z bramkarzem uderzył nad poprzeczką. Kilka minut później odpowiedzieć próbowali gospodarze, ale strzał z dystansu jednego z zawodników Kotwicy poszybował wysoko nad bramką. W 40 minucie meczu tylko znakomita postawa Grądowego spowodowała, że gospodarze po składnej zespołowej akcji nie wyszli na prowadzenie. Bramkarz biało-niebieskich w doskonały sposób zatrzymał strzał oddany z najbliższej odległości. Do przerwy 0-0. Po zmianie stron w 52 minucie po wątpliwym rzucie wolnym dla drużyny gospodarzy w pobliżu pola karnego Ostrzeszowian do piłki podszedł Błażej Wieśko, a jej kierunek głową zmienił Jakub Solarek, myląc tym samym linię obronną Wiktorii i było 1-0. W kolejnych fragmentach podopieczni Leszka Krutina ruszyli do odrabiania strat. W 69 minucie przed znakomitą okazją stanął Miłosz Nowicki. Uderzył on z 16 metra, piłka odbiła się jeszcze od obrońcy, czym zmyliła bramkarza, jednak ostatecznie zamiast do bramki trafiła w słupek. Przyjezdni mieli w tym spotkaniu jeszcze jedną szansę na wyrównanie, ale strzał Mateusza Obsadnego powędrował obok bramki. Kotwica Kórnik pokonała Wiktorię 1-0.
Emocji było mnóstwo i cieszymy się z trzech punktów, które zostają w Kórniku. Bardzo ciężkie spotkanie to było. Wiedzieliśmy, że przeciwnik postawi się bardzo mocno. Na szczęście udało się nam wykorzystać jedną sytuację, ale bardzo ciężko to wywalczone 3 punkty.
Leszek Krutin stwierdził, że z przebiegu gry Wiktoria była zespołem lepszym. Nie zamierza również szukać usprawiedliwienia porażki, choć drużyna na pewno odczuła brak dwóch podstawowych zawodników, Roberta Skrobacza i Michała Mazurka. W drugiej połowie goście musieli sobie radzić również bez Remigiusza Pastuchy, który opuścił plac gry z kontuzją. Warto dodać, że ostrzeszowianie dopiero 2 dni przed sobotnim meczem po raz pierwszy w tym roku mieli okazję trenować na naturalnej nawierzchni. Wcześniej treningi odbywały się na sztucznym boisku.
Nie, ja tutaj bym zdecydowanie nie szukał żadnych takich wymówek, że czy trenowaliśmy na sztucznej, czy na naturalnej. Tutaj wyszliśmy na mecz i tak samo nie lubię gdzieś tam szukać, no jedziemy osłabieni na mecz, ale ja tutaj uważam, że zagraliśmy bardzo dobry mecz. Chłopacy tutaj zastąpili nieobecnych, co nie zmienia faktu, że Robert jest kapitanem i to jest nasze 20-25% siły rażenia. To samo Michał Mazurek. Byliśmy mocno osłabieni, ale mówię uczciwie, że spodziewaliśmy się dużo, dużo cięższego meczu ze strony Kórnika. Okazało się, że to my byliśmy zespołem lepszym i przegraliśmy niezasłużenie.
Teraz przed Victorią dłuższa przerwa. Następny mecz zaplanowany jest dopiero na 10 kwietnia, kiedy to ostrzeszowianie na wyjeździe zagrają z Winogradami Poznań.
Myślę, że potrzebna, niepotrzebna, da nam trochę spokoju, czasu, żeby popracować, żeby tutaj z kwarantanny wyszedł Robert, plus po chorobie dwutygodniowej wrócił Michał. No i wracamy i myślę mocniejsi na Winogrady, jedziemy po 3 punkty.
Mecz w Poznaniu rozpocznie się samo południe. Victoria przerwę świąteczną spędzi na zagrożonej spadkiem 8. pozycji.